Powiedzmy sobie szczerze, tam nikt nikogo nie zabił, po prostu struktura nie wytrzymała, się oberwało wszystko i to było przyczyną, że doszło do tak wielkiej tragedii, aczkolwiek no, brak odpowiedzialności ze strony organizatorów no, był potężny.
Kiedy Juventus awansował do finału Ligi Mistrzów z Realem, napisał pan na Twitterze, że włoscy przyjaciele Juventusu wiedzą, kto ma władzę i pytają pana o bilety na finał w Cardiff, tak jakby zapomnieli o swojej gwieździe Edgarze Davidsie, czyli tym piłkarzu, który dostał taką pamiątkową gwiazdę na stadionie Juventusu zamiast pana. Czy rozumiem, że to ciągle jakoś tam pana uwiera?
Ja w ogóle mnie to nie uwiera. Juventus jakoś nigdy nie mógł i nie chce zaakceptować tego, że ja gdzieś zatrzymałem się w Rzymie, nie mam nic przeciwko Romie, że moim klubem był Roma, Juventus, którego doprowadziłem, z tym razem osiągnąłem największe sukcesy w historii Juventusu, że ktoś taki może też mieć inną, że tak powiem, miłość albo inną rzeczywistość. Moją rzeczywistością po reprezentacji polskiej, po Polsce jest Roma, jest Rzym i to ich trochę uwiera, natomiast to jest ich problem. Ja ich się nigdy o żadną gwiazdę nie prosiłem, to oni mi sami dali, potem mi tą gwiazdę odebrali.
No właśnie.
Mi już tą gwiazdę dali oni bez w ogóle pytania się o mnie, czy ja taką gwiazdę chcę, prawda? I potem, kiedy się okazało, że przy każdej gwiaździe zawodnika można było na stadionie wykupować tak zwane przestrzenie. Normalnie kibice mogli być przy tym zawodniku, też ich imię, nazwisko. Ja byłem jednym z czterech zawodników w historii Juventusu, gdzie wszystkie miejsca przy mnie zostały wykupione. No nie podobało się to pewnie jakiś tam ultrasom czy coś takiego, bo Boniek pozytywnie mówi o Romie i tak dalej, i tak dalej. Mówi się, że pół Włochów kocha Juventus, a pół Włoch Juventus nienawidzi, prawda? I to gdzieś można czuć, bo albo się jest Juventinem, albo się jest anti-Juventino, czyli albo się jest za, albo się jest przeciw.
No taki Bayern.
Nie ma pośrednich i to widać. Mi między innymi zarzucają to, że ja jako ex-Juventino powinien być Juventino, a nie anti-Juventino. A ja nie jestem ani anti-Juventino, ani Juventino, tylko jestem normalny.
A dla takich ludzi nie ma miejsca.
Takich ludzi nie ma miejsca.
<laughs>
<laughs> Niestety we Włoszech dla takich ludzi nie ma miejsca. Właśnie musi być zdeklarowany. Ja nigdy do Juventusu nic nie miałem, wręcz przeciwnie, zawsze o nich mówiłem ciepło, sympatycznie, o drużynie. Nie podobało mi się, że w momencie, kiedy dwóch najważniejszych ludzi, którzy zarządzało klubem, mieli sprawy w sądzie o, że tak powiem, o tym, że zarządzali sędzią, że nimi wpływali na sędziów, czy coś takiego, powiedziałem, że jest to trochę dziwne, że tacy ludzie byli i są w Juventusie, no to oczywiście wszystkich...
Chodzi o Luciano Moggiego, czyli twarz afery Calciopoli, za którą Juventus został zdegradowany.
Oczywiście Juventus jeden z najbardziej, że tak powiem, Największych klubów w Europie, zdecydowanie klub numer 1 we Włoszech. I ja cały czas mówię, że dziwię się, że taki klub może korzystać z usług człowieka, który spowodował, że na tym klubie jest taka duży cień, prawda? No, ale wiadomo, co się może nie podać, jak ktoś z boku to mówi, nie, bo ty grałeś u nas, to ty powinieneś być cicho, nic nie mówić, ty powinieneś być, że tak powiem, po cichu być z nami. Natomiast no, nie o to chodzi.
To porozmawiajmy o tym meczu, kiedy Juventus pierwszy raz zdobył swój Puchar Europy, a pan został pierwszym Polakiem, który zdobył Puchar Europy i do dzisiaj jedynym polskim piłkarzem z pola z pucharem, potem tylko trzej bramkarze.
Bramkarze.
To jest mecz, który jest wspominany do dzisiaj no, z powodów smutnych. Ja się zastanawiam, czy panu się Heysel śniło po tym meczu?
Znaczy ja panu powiem, czy mi się śniło? No mi się nie miało specjalnie co śnić, bo w momencie, kiedy to się wszystko zdarzyło, ja byłem w środku w szatni. Mi się mogło śnić to, co było potem, bo myśmy w szatni, słyszeliśmy, coś się dzieje, karetki, gdzieś tam jakieś oberwanie, jakieś trybuny i tak dalej. Osoby, które straciły życie, my nie chcieliśmy grać, piłkarze byli zaniepokojeni, większość piłkarzy Juventusu była zaniepokojona, co się stało z ich rodzinami, bo było wiele rodzin na tym meczu i tak dalej, i tak dalej. Ze względów bezpieczeństwa, ze względów policja i inni mówili, że jednak musimy wyjść na boisko, bo jak nie, to ciężko będzie zarządzać tym tłumem 55-tysięcznym i w końcu nas namówili. Jak żeśmy wyszli, to staraliśmy się ten mecz wygrać, bo to jest normalnie. Jakbyśmy nie wygrali, to by mówili, żeśmy nie uhonorowali tych, co stracili życie. Jak żeśmy wygrali, to znowu pół Włoch mówiła, że jak można było grać i cieszyć się po zwycięstwie i tak dalej. Niechętnie do tego meczu wracam z wielu względów. Muszę powiedzieć, że byłem jedynym zawodnikiem w tym meczu z Juventusu, który całą premię, była to premia ponad 100 tysięcy euro za jeden mecz w tamtych czasach.
100 milionów lirów dostaliście.
To w tamtych czasach to była no, naprawdę odlot. To w ogóle nie wziąłem złotówki z tego meczu. Powiedziałem, że nie chcę tych pieniędzy. Przekazałem te pieniądze na fundusz dla ofiar zmarłych rodzin. Czyli był to mój też ostatni mecz w Juventusie, bo miałem już podpisaną umowę z Romą i to wszystko, wie pan, to wszystko spowodowało, że stało się jak stało, że do tego meczu specjalnie za bardzo nie wracam. Oczywiście jest mi przykro, że Whelan mnie wyciął kiedy szedłem sam na sam. Ja bym mnie nie dosięgnął, no to pewnie bym ja strzelił bramkę, czym był pierwszym Polakiem, który w meczu 1-0 strzelił zwycięską bramkę.
Ale gdyby był system VAR, to nie byłoby tego karnego, prawda? Bo było lekko przed linią.
Nie, no było mecz przed linią, no ale myśmy uciekli sędziemu. Oczywiście się do tego dobuduje teorię, że sędzia specjalnie dał nam rzut karny, bo Juventus musiał no są w ogóle jakieś herezje, historie. Natomiast no, dramat polegał na tym, że ja miałem prawo się z tego meczu cieszyć, jak każdy inny piłkarz, który o takim meczu marzy, a z tego się zrobiła jedna wielka tragedia.
Tak wszystko się właściwie rozegrało w 10 minut. Szarża kibiców Liverpoolu i 38 osób zginęło, 39 w szpitalu 2 miesiące później?
Przyczyną była totalna i kompletna głupota, brak organizacji. Na jednej trybunie za bramką była połowa kibiców angielskich i połowa kibiców włoskich, przedzielona jakimś tam małym kordonem policji. To się na zasadzie działo, że trochę było nawet nie bijatyki, przepychanki, tylko gdzieś tam jak jakaś akcja, panika. Powiedzmy sobie szczerze, tam nikt nikogo nie zabił, po prostu struktura nie wytrzymała, się oberwało wszystko i to było przyczyną, że doszło do tak wielkiej tragedii, aczkolwiek no, brak odpowiedzialności ze strony organizatorów no, był potężny.
Warto było wtedy grać?
A jakbyśmy nie grali, no to były obawy, co by się stało. Był problem, co zrobić z tymi ludźmi, jak ich wyprowadzić ze stadionu. Natomiast posiłki na to, żeby w ogóle całą sytuacją, że tak powiem, zarządzać, no to przyjeżdżały posiłki na to, nie byli w ogóle do tego przygotowani. Mówi, że potrzebują na to 2 godziny czasu, żeby to zebrać, zorganizować, zrobić jakąś logistykę panowania nad tłumem i że musimy wyjść. Ja pamiętam, drużyna Liverpool już była na boisku z sędziami, a myśmy nie chcieli wychodzić. No w końcu nas tak to
No to do waszej szatni przybiegli ranni, prawda? Po pomoc.
to znaczy nie przynoszono.
Przyprowadzono ich.
Nasza szatnia też służyła za jak gdyby taki naturalny sposób wyprowadzania tych rannych ze stadionu, żeśmy to wszystko widzieli. Natomiast no, żeśmy zostali gdzieś na ten stadion wypchnięci. Idźcie, musicie grać i grajcie. No, jak się zaczął mecz, to się zaczął mecz. No. Bardziej to przypominało obóz koncentracyjny niż spotkanie piłkarskie, aczkolwiek no, gdzieś tam każdy w sobie grał według jakiejś tam swojej psychiki, według swojego systemu nerwowego. Ja w meczu grać nie chciałem. Doszło do tego, że trzeba było mecz grać, no to grałem jak najlepiej, tylko potrafię. Po meczu pieniędzy za mecz nie wziąłem, byłem jedyny, który to zrobił, z wszystkich tych, którzy byli na boisku i do siebie nie mam żadnych zastrzeżeń.
Powiedział pan w Il Giornale, że tym zwycięstwem się nigdy nie chwaliłem, bo i tak byśmy ten mecz wygrali, ale dla mnie ten mecz nie był wygrany.
I taka jest prawda.
No.
To jest największy ból, bo był to mecz, który mógł być, tak jak jest moja, można powiedzieć, jakiś bilet wizytowy mojej kariery w reprezentacji, to jest Polska-Belgia 3-0, prawda? Chociaż uważam, że grałem też inne mecze dobre, ale tak się złożyło. Mecz 3-0, 3 bramki strzeliłem, hat-trick i to jest mój bilet wizytowy. To ja uważam, że mój ostatni mecz z Juventusem w Brukseli mógł być takim biletem wizytowym, bo ja uważam, byłem wtedy w takim gazie, że mogłem już strzelić nawet jeszcze więcej bramek. Natomiast no, ten aspekt taki, można powiedzieć, <clears throat> psychologiczny odegrał tak wielką rolę, że człowiek tak, ani się nie może oficjalnie chwalić, że tego wygrał. Stało się jak się stało, zginęli ludzie, no to trzeba było to, co mogło być najpiękniejsze w życiu, zostało zapomniane.
Jaki to był klub wtedy?
Juventus?
Juventus.
Juventus wspaniały. Juventus był, jest i będzie zawsze wspaniałym klubem. Juventus jest najlepiej zorganizowanym klubem we Włoszech, znakomite miasto do grania w piłkę, znakomity klimat, który ci pozwala na cały rok na dobre, fajne trenowanie, na dobre samopoczucie. Na temat kibiców, no nie chciałbym się wypowiadać, bo jak ja byłem, to byłem idolem kibiców, zawsze była taka Zibi Forever.
Oni byli źli, że pan odchodzi do Romy wtedy.
No ja w Juventusie grałem, wygrywałem wszystko, wygrywaliśmy wszystko, natomiast no gdzieś tam musiałem swojej rodzinie o wszystkim pomyśleć. Ja nie byłem człowiekiem, miałem 26 lat, jak wyjeżdżałem z Polski, to wyjechałem z jedną walizką i to było cały mój dorobek, można powiedzieć. W Polsce miałem tam jakiś dom czy coś takiego, malutki, drobny, ale w Polsce żaden piłkarz wtedy nie był bogatym. Grałem 3 lata z Juventusem.
Zacząłem mieć 29 lat i chciałem też zarobić trochę więcej pieniędzy, żeby jakoś w życiu mieć jakiś ten start po piłkarski, prawda? To nie jest tak jak dzisiaj, że dzisiaj można w piłkę grać 3-4 lata na wysokim poziomie, można potem całe życie nic nie robić, prawda? I Roma bardzo mnie chciała, zresztą Roma mnie chciała już przedtem, już poszedłem do Juventusu.
Było coś takiego, co nazywano lo stile di Juve.
Na stile Juve.
Taki sznyt, którego wymagał ród Agnelli, żeby być dobrze ubranym, ładnie ostrzyżonym, dobrze się zachować na zewnątrz, a klub już resztą się zajmie. To przetrwało?
To znaczy nie wiem, czy przetrwało, boję się i podejrzewam, że nie, że już to się zmieniło, ale w naszych czasach rzeczywiście się mówiło
Zastanawiam się, co by o Tevezie powiedział jego tatuaże.
style. Nie, no to było słynne i znane w latach 70., w latach 80.
<laughs> Czy pan tego doświadczył, tak?
Zawodnicy. To znaczy ja też w pewnym sensie tego doświadczyłem, bo kiedyś mi się śmiać chciał, kiedy graliśmy jakiś mecz i tam w przerwie meczu coś tam się odezwałem, powiedziałem, no i na drugi dzień do mnie żona mówi, ty, dzwonił prezydent Juventusu, żebym do niego przyszła.
Że jak się wchodziło, to klub w kokon brał, tak?
Mówię, no to idź, zobaczmy, co chce. No i <laughs> żona, ta, Boniperti, no i żona <laughs> potem przyszła i się śmiała, mówi, no wiesz, się pytał, mówi, czy tam w rodzinie wszystko dobrze, czy wszystko się dobrze układa, dlaczego?
Ale Boniperti, tak?
Bo mąż wczoraj w przerwie był troszeczkę zdenerwowany, myślimy, że sytuacja rodzinna <laughs> ma jakiś wpływ, czy coś takiego, także chcieli wszystko wiedzieć. Poza tym umieją to wszystko zrobić dobrze w białych rękawiczkach. Jest takie powiedzenie po włosku Torinese falso ma cortese, czyli po polsku to powiedzenie, że Turyńczyk to jest bardzo uprzejmy, grzeczny, ale troszeczkę taki fałszywy, że potrafi po cichu swoje robić.
Ale fałszywy lekko, tak?
Oni strasznie, strasznie im zależy na tym, żeby to stile Juventus było, no ale czasy się zmieniły. Dzisiaj już mieli przygody ze swoją drużyną, z korupcją, z innymi historiami, że trudno o tym mówić.
Agnelli to był taki prezes, który lubił dotknąć drużyny, szatni.
Prezydentem klubu był pan Boniperti, właściwie wszystko się obracało wokół niego, wokół Trapattoniego, natomiast no, pan Agnelli to był właściciel Fiata, czyli największej fabryki, która była we Włoszech, producent samochodów i nie tylko, bo Fiat to przecież tam produkcja samochodów to wcale w tamtych czasach nie była największa, tam jeszcze były inne jakieś silniki okrętowe, tamto, siamto, Jovanto, 100 tysięcy, w ogóle na całe Włochy to był Fiat, prawda?
No, symbol włoskiego kapitalizmu. No.
No i Agnelli był właścicielem, no to było w ogóle postać gigantyczna, postać w ogóle z innej bajki. A dzisiaj ta jednak siła rodziny Agnelli troszeczkę się zmieniła, już nie taka wpływowa jak była, aczkolwiek no cały czas ludzie, że tak powiem, z rodu Agnelli odgrywają ważną rolę w rzeczywistości włoskiej.
No jak zmarł Gianni Agnelli, to w tej fabryce Lingotto, starej fabryce Fiata, była kolejka do trumny jak do wodza.
Ludzie go kochali. Bo ludzie go kochali. Wie pan, ciężko być wodzem ukochanym. Zresztą jak się jest wodzem, to się jest nienawidzonym, prawda?
On ponoć sam negocjował transfer Platiniego w tym samym czasie, kiedy pan swój uzgadniał.
Trudno mi powiedzieć, bo Platini był wolnym zawodnikiem. We Francji był w ogóle inny system, Platini był wolnym zawodnikiem i on chciał Platiniego. Jemu się Platini podobał i on chciał, zawsze mówi, że to jest jego dziecko, że Platini to jest jego Dziecko, zresztą ja kilka razy też to doświadczyłem, bo zdarzyły takie historie, że w kontrakcie mieliśmy, że nie możemy jeździć na nartach, prawda?
Piękność dnia, no.
Mieliśmy blisko Sestiere, jakieś 120 kilometrów od
Sestiere, które rodzina Agnellich wybudowała od początku.
rodzina Agnelli wybudowała. Tam była w ogóle fabryka, niedaleko fabryka Fiata budowała, no fajne góry i tak dalej, zresztą olimpiada tam była. No i czasami w poniedziałek dzwoni do mnie rano Michel i mówi, ty, przyjdź tutaj do adwokata, mamy przyjść do adwokata. Adwokat miał oczywiście piękną posiadłość, czyli Gianni Agnelli, samolot tam lądował jego helikopter.
Adwokat, czyli Gianni Agnelli.
I czasami nas w poniedziałek rano brał helikopter, myśmy lecieli do Sestiere na narty, ale narty polegały na tym, że <clears throat> zawozili nas na górę, zjeżdżaliśmy, nie wyciągę, tylko <laughs> helikopterem, żeśmy ze 3-4 razy wracali w tom i z powrotem i wracaliśmy do Sestiere. To strasznie bolało pana Bonipertiego.
Że są równi i równiejsi, tak?
Żyła grała strasznie, mówi, jak to jest możliwe, że oni jeżdżą na tych nartach, przecież nie można, dlaczego ten Agnelli tego Platiniego na te narty bierze, przecież nie wolno. No ale gdzieś tam coś zawsze rozchodziliśmy, prawie zawsze wygrywali, czyli problem był mniejszy. Kiedyś była taka anegdota, wszedł prezydent Agnelli do szatni, Michel po meczu był z papierosem i Agnelli na niego patrzy, szkoda, że tego nie można powiedzieć po włosku, bo to było do niego patrzy i mówi tak, a ty kolego palisz papierosy? Mówi tak, panie prezydencie, pan to się musi martwić, jakby Bonini zaczął palić, a nie ja. <laughs> No, dobre, to było dobre. Platini zawsze mówi do Platiniego tak, ja mam tak dobre nogi, że nie muszę biegać. A ja zawsze mówiłem do Trapattoniego tak, oczywiście to jest przesada, bośmy nie byli jakimiś nałogowymi palaczami, ale czasami człowiek sobie podpala, tam sobie tak, panie trenerze, czy pan mnie widział w jakimś meczu, że miał problem z płucami? Nie. No to o co chodzi? <laughs>
Który finał z tych, w których pan zagrał, jest najbardziej pana finałem? W takim najbliższym sercu.
Znaczy ja uważam tak, że mecz na Heysel Juventusowi byłoby ciężko wygrać beze mnie i bez Platiniego. Uważam, że super puchar z Liverpoolem, no to prawdopodobnie to był taki mecz, akurat sam wygrałem, bo trochę było śliskie boisko i z polskim doświadczeniem, tak ziemy, z polskim doświadczeniem, tym śliskim, zmarzniętym boiskiem byłem jedyny, który biegał tak, jak trzeba było biegać, prawda?
Chodź, no atak zimy jakiś był w Turynie, no.
I tak dalej. Zdobyłem zwycięską bramkę w meczu to z Pucharu Zdobywców Pucharów, czyli trochę było. Najbardziej jaki finał pamiętam, to ten, którego nie zagrałem. Na Mistrzostwach Świata w 1982 roku, bo jakby nas nie oszukano, a mnie po prostu oszukano i mi dano specjalnie żółtą kartkę, żebym nie grał w finale, żebym nie grał w półfinale.
Z Włochami.
Bo uważam, że jakbyśmy zagrali w półfinale z Włochami w takim samym składzie, jak żeśmy grali, to mielibyśmy wielką szansę. Natomiast no niestety, no, to były inne czasy. To były czasy, gdzie różne rzeczy się robiło i ja uważam,
Teraz musi pan czekać, aż ci za panem pana pomszczą.
ja im jak najbardziej mogę w tym, pomagam jako prezes związku, bo ci za mną to im niczego do tego, żeby wygrywać, nie brakuje. Tak prawdę powiedziawszy, no, chłopaki, <laughs> dajcie z siebie jeszcze więcej z wątroby. No.